Maren Lundby, wielka niewątpliwie gwiazda skoków narciarskich kobiet, która jako pierwsza z pań trzykrotnie z rzędu zdobyła kryształową kulę, kończy ze skokami narciarskimi. Dzień dobry, Wojciech Gonda, kanał Przedskoczek, kłaniam się bardzo niziutko. Zapraszam na króciutki materiał dotyczący właśnie wspomnianej norweskiej skoczkini. Maren Lundby, która uchodzi za naprawdę fantastyczną zawodniczkę, która pomimo wielu problemów, wielu przeciwności, zawsze starała się walczyć o prawa kobiet, przede wszystkim o to, aby panie mogły latać najpierw na skoczniach dużych, a później aby przystąpiły także do rywalizacji na skoczniach do lotów narciarskich, popularnie nazywanych mamutami. I Maren oczywiście zarówno jedna, jak i druga sztuka się udała, a w momencie, kiedy wywalczyła prawo do startu pań na dużej skoczni, to podczas Mistrzostw Świata potrafiła zdobyć złoty medal i tytuł Mistrzyni Świata. Natomiast w tym roku, w 2023, ale w poprzednim sezonie Maren zdobyła wówczas srebrny medal, przegrywając zaledwie z Kanadyjką Aleksandrią Lutit. Ale stanęła na podium i co ważne, to to, że z przytupem tak naprawdę zakończyła swoją sportową karierę, ale oczywiście wiadomo, że nie tylko te czynniki spowodowały oczywiście po takiej świetnej karierze, że Maren kończy karierę, ale niestety te problemy zdrowotne i próbowanie dojścia z powrotem do wagi, żeby ona była zgodna z tym, jak wymaga Międzynarodowa Federacja Narciarska dotycząca właśnie tutaj tego tematu, no bo wiadomo, że skoczkowie akurat mają strasznie mocne rygory, skoczkini oczywiście też, więc to powoduje, że im człowiek się starszy robi, tym zaczyna się pojawiać tam coraz więcej problemów, w związku z czym Maren postanowiła, że nie będzie szargać swojego zdrowia, że nie będzie tutaj celowo na siłę traciła na wadze, bo to przecież też może mieć swoje konsekwencje zdrowotne, więc dlatego Maren postanowiła zakończyć karierę. Jest to, myślę, jeden z takich głównych powodów, dla którego ona to zrobiła, ale i tak cały świat skoków narciarskich będzie na pewno za Maren tęsknić, ponieważ to była wyjątkowa zawodniczka, zawsze uśmiechnięta, zawsze jak stawała jako strażniczka, prawda, praw tutaj kobiet, jeżeli chodzi o skoki narciarskie, no i przede wszystkim taką przebojowością, którą miała, powodowało to, że teraz jak już jej nie będzie, jak jest już po decyzji o zakończeniu kariery, no to Na pewno wszyscy będziemy tęsknić. To będzie tak samo mniej więcej jak z Adamem Małyszem, kiedy kończył swoją karierę i też oczywiście potem tęskniliśmy za Adamem, ale myśmy mieli od razu wtedy Kamila Stocha. Natomiast jeśli chodzi o Norweżki, no to przecież tutaj mamy Thea Miniam Bjerset, mamy Silje Opseth, mamy także Annę Odine Strøm, która niestety teraz ma lekką, no w zasadzie poważniejszą kontuzję, ale mam nadzieję, że szybko wróci do zdrowia. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat tej decyzji Maren i jak wspominacie sympatyczną Norweżkę.